Teraz taki przerywnik jeszcze na końcu, bo tam był oczywiście taki market z jedzeniem, ale tutaj normalnie idąc ulicą, najlepsze i najsmaczniejsze rzeczy i wbrew pozorom najświeższe są te, które są sprzedawane właśnie w takich motorkach. Facet ma zwykły motorek typu komarek albo romet, do tego jest dokładana <laughs> półka z żarełkiem. No jak widać, ludzi nie brakuje. I co on tutaj ma? I wszystko jest na świeżo, on tam sobie to smaży, a my wybieram. Tutaj głównie mają kurczaka, jakaś świnina. To jest chili i to są kiełbaski tajskie. No kiełbaski z nazwy, tak? No nie są to nasze kiełbasy. Tego nie wiem, co tu jest osobiście, to jakaś taka mielonka, nie wiem, jak to sposób przygotowują, czy to się parzy, czy nie, nie jestem pewny. Grzybki super, kurczaki. Część tych produktów, one są już tak w miarę w połowie, że tak powiem, przygotowane, więc jak ktoś się zdecyduje, to nie czeka pół godziny na usmażenie, tylko to zajmuje dosłownie 5 minut czy 6 przygotowanie tego na grillu i mamy na cieplutko sobie usiadamy, nie wiem, na krawężniku, na 4 literach albo idąc ulicą i wstrzymając. Wątróbeczka, żołądki. Fajną sprawą, to już nie pierwszy raz jem, są grillowane serca z kurczaka. W Polsce traktowane jako odpad, a może by warto na pewnych straganach i jakichś tam różnego typu dożynkach, innych tego typu spędach czy giełdach, bazarach rzucić takie coś. Nie kosztuje to jakieś tam wielkie pieniądze w Polsce, wręcz powiedziałbym, że za darmo. Z boku na grilla kurczaczki świeże, także o, suszone squids, czyli jakieś takie ośmiornico podobne. Fajna sprawa. I to jest najlepsze żarcie w Tajlandii, nie pizzerie. Jak wczoraj stałem, poszliśmy wieczorem się przejść, tam gościu sprzedawał kebaba, tam kolejka i każdy 150-kilowy opas z Europy. No takie kurwa ulane prosiaki i jeszcze kurwa na kebaba. Jak już przyjechałeś do Tajlandii, to zjedz coś tajskiego, a już na pewno nie idź na kebaba, albo na pizzę, albo na frytki, no nieważne. Takie moje zdanie. Takie są miejsca najfajniejsze. Tuż przy plaży. Facet prawdopodobnie nie płaci podatku, ale zarabia, żyje i funkcjonuje. Jest fajnie, tak zwana wolność gospodarcza, bardzo mnie się podoba. I takie widoczki tutaj są na każdym kroku. A obok jest bar i można sobie kupić piwko. I prawdopodobnie tak zrobimy do jedzonka. I jakiś ruch przy jednym straganie, to w tym momencie podjeżdżają inne motorki i na przykład ten pan tutaj ma świeże owoce i mają to wszystko jest w lodzie, ananasy w lodzie, wszystko oskrobane. Tutaj mamy mango, mango takie trochę twardsze, jeżeli jest za twarde mango, ono jest trochę, trzeba posypać solą i wtedy się je solone. To są jakieś takie ogóro podobne i mają kokosy i różnego innego rodzaju owoce, których ja tak do końca nie znam.
Thailand มะเขือ
Także, no tak to widzicie, interesy się kręcą, jest bardzo mobilny, tam gdzie jest interes i są ludzie, oni podjeżdżają, teraz cofa. Tutaj jak widać nikt nie jest zainteresowany owocami, bo wszyscy mięsem. Poland. Thank you. Więc tutaj nie zarobi niestety na owocach, ale jest rura i pewnie pójdzie w jakieś inne miejsce. A no jedź, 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 bo nie wiem, czy on cofa, czy nie cofa. Odpala maszynę.
Bye bye.
Bye bye. I jedzie dalej szukać swojego szczęścia i spotu, a my tutaj się grillujemy. Tak jak powiedziałem, jak będzie grill zrobiony, no jest naprawdę wybór i to jest tak tanie. Nawet zapomniałem zapytać, ile to kosztuje. How much it's for it? How much?
20, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 30, 20.
Okej, no to jest tak, 2 zł, 3 zł, 5 zł, 7 zł, 2, 4, 5. Także tutaj nie ma nic powyżej 10 zł za, nie wiem, no skrzydełko za 3 zł czy za 2 zł. To jest normalnie śmiech na sali. A jak ktoś mi powie, że to jest dużo, to idź se do Biedrony, gościu jeden z drugim i se kup, tak? Jeżeli ktoś przyleciał 13 godzin z Europy na wakacje, to naprawdę 2 zł nie jest majątkiem, a naprawdę jest fajne, naprawdę pyszne. I obok są bary. Można sobie kupić piwerko. Tutaj w nocy to będzie nie do dopchania się, także no akurat szczęście jest takie, że można sobie przy piwku czy coli zjeść takie coś. I takie są najlepsze, chociaż pięciogwiazdkowe hotele też są fajne, natomiast mnie smakuje osobiście street food, jestem wielkim fanem tego i dla mnie nie musiałoby być innego żarcia w Tajlandii jak tylko to. Także, no co, dobra, uciekamy, hotel tam, plaża tu, jedno gotowe, drugie gotowe, zapłacimy i bawimy się dalej w palmowym kraju albo raju. Pozdrawiamy.